Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nie będę nagrywał filmów z tego domu, ponieważ jadę do pomocy całkiem w inne miejsce. Tutaj tylko w sumie przyszedłem po mocowanie. Jestem już na działce Łukasza. Muzyka gra. Idziemy zobaczyć, co robi. <laughs> Co tu się wyrabia, panie kolego?
No jeszcze nic.
To co? Zamiatać?
No. Jeszcze się sypie, jak się tak przeciągnie.
No. Ona jest dobra, bo ona jest twarda, no.
Twardo.
Ale widać, że się sypie.
Jakąś małą szufeleczkę musisz.
Tam masz na wiaderko.
Szyby brudne! Tynki kwarcowe. Panele. Co my tu mamy? A C cztery. Ile mówisz? osiem stówek?
No.
Zabolało po kieszeni. <laughs> Z czego to jest?
Tam specjalne pod podłogówkę.
czterdzieści metrów, osiemset złotych.
To jest taka specjalna jakaś wynalazkowa folia gruba, ona jest, wiesz, twarda i sztywna.
Znaczy... No bo normalna to jest taka piana, nie?
Wiesz, bo pod, pod podłogówkę musi być dobry styk. Podłoża z podłożem i...
Chałupa fajna, zacna. Kibelek. To co? Malujemy.
No.
Trzeba było go może zamontować.
A nie chce mi się bawić.
Pamiętacie, jak kiedyś wspominałem, że najlepiej pojeździć po budowach i popytać, komu co zostało i kupić za grosze. Zobaczcie, akermany leżą oparte, które poleżą jeszcze z, z rok, dwa i trzeba będzie wyrzucić do śmieci, rozbić młotkiem i utwardzić wjazd. A jakby ktoś podjechał i teraz powiedział, słuchaj, dwie dyszki, czy tam dyszkę za to obliczyć, tam złotówkę za sztukę, to mają za śmieszne pieniądze materiał. I podjechać na nową budowę, jedną, drugą, trzecią i macie materiał na dom za śmieszne pieniądze, bo każdy chce się pozbyć, posprzątać już. Tak samo deski trzeba posprzątać, piachu zostało. Co z tym ma zrobić? Dlatego nieraz wspominałem, że chcecie tanią budowę postawić takiego domu jak mój. Macie. Przecież to jest niepotrzebne to. Ja tak samo jak skończę budowę, co mi zostanie, to wszystko albo wyrzucę, albo gdzieś tam sprzedam za grosze. Po co mam to trzymać? Ten piasek to jest chyba kwarcowy. To też kosztuje parę groszy.
Palety, no paleta, no to wiadomo, jak długo postoi, to zgnije. No ale mówię, materiał się może przydać. Tam jeszcze jakieś peszle są. Zamiast płacić złotówkę za metr, dogadać się z właścicielem na pięćdziesiąt groszy za pół ceny i... Dobra, byłem akurat za potrzebą. Idę malować ostatnie pomieszczenie, jadę do domu, bo jeszcze kawałek drogi. I pasowałoby poświętować chociaż trochę. W końcu święta jutro. Wy zobaczycie ten film dopiero w niedzielę, czyli w sumie już święta będą. No ale ja, ja jeszcze mam co robić dzisiaj, a już jest prawie dwudziesta. Ale zakurzył! Już? Wchodzimy?
To trzeba wynieść tam jeszcze. Maszynę, folię.
No, to jest mniejszy to...
Co?
Tu jest mniejszy pokój, to moment pójdzie.
No tak się tylko wydaje, one są takie same. Znaczy o sypialni mniejsze, ale...
No, sypialnie mniejszy.
Ale nie. No garderoba. Mniejsze.
Gniazdka, gdzie masz tę folię, to gniazdka poobkleję.
No tam. Tam na pewno być.
Dobra. Zimno! Włączyłbyś grzanie. <laughs> Kurtki nie wziąłem zimowej, a tutaj... A tutaj zimno się robi. Dobra, ostatni pokój. I do domu na ciepłe nóżki. Dokładnie.
Spokojna twoja głowa.
<laughs> Bo jak przyjadę następnym razem i będą niedomalowane kawałki, to powiesz, ale zrobił.
Poprawisz.
<laughs> Nic nie widać, nie? Gdzie jest malowane, gdzie nie.
No dobrze,
Nie lubię malować przy takim świetle.
najlepiej się przy świetle dziennym robi. Słońce.
Trzeba było w niedzielę byśmy to zrobili. Zamiast na tego, do kościoła czy gdzieś to... Ja tam lubię w niedzielę pracować.
No właśnie tam poszedłbyś do rogu, skończyłbyś, to bym już poszedł tam malować.
Gdzie to?
O, tamten róg byś zrobił, to już bym zaczął malować. A w ogóle co tu jest w tej ścianie, że masz taką...
No to jest ten wypust. Tu jest co wejście i ten pokój jest tak wy, wypuszczony tam.
Aha.
Co, bo co u góry jest ta jaskółka, co?
Jakaś rzadka ta farba, tamta była gęściejsza?
No. A niby to samo. Producent oszukuje się.
Nie mów głośno, bo już jeden gościu tak kiedyś powiedział, że kupił odżywki, które niby takie same były, różniło się tylko numerem partii i zrobił taki domowy test i wyszła różnica i firma go chciała pozwać.
Dobra, zbieram się już. Mam nadzieję, że Ci pomogłem dzisiaj.
No.
Następnym razem Ty przychodzisz do mnie do pomocy.
Na razie, dzięki za pomoc.
No. I grzecznie tutaj. Jak będziesz potrzebował pomocy następnym razem, to dzwoń. Zabieram głośnik. Czy ci zostawić? Dobra. Na razie, cześć. Czas do domu. Dwudziesta pierwsza. Najważniejszy głośnik. Co by tu było, jakby, jakby to nie grało. Wracam do domu, macie prawie dwudziesta pierwsza. Przyjechałem Łukaszowi pomóc, bo jeszcze półtora tygodnia jedzie za granicę, a chciał trochę roboty podgonić przed świętami, więc mówię, pomogę mu. Ja niestety u siebie mam lekki zastój, chciałem dzisiaj robić łazienkę, zrobić to ogrzewanie podłogowe, no ale niestety nie mogłem kupić nigdzie ten styrodur, więc muszę zamówić po świętach, ale to przyjdzie coś może koło środy. Stwierdziłem, że na razie tutaj pomogę. Jeżeli chcesz mnie odwiedzić albo chcesz, żebym ci pomógł, no to żaden problem, wystarczy, że do mnie się odezwiesz. Jak będę miał czas i będę niedaleko ciebie mieszkał, to zawsze z miłą chęcią przyjadę i ci pomogę. To nie jest nic ciężkiego, żeby komuś coś pomóc. Tak? Ja tak samo lubię, jak ktoś mi przyjedzie, pomoże bezinteresownie, bo ja za coś takiego nie biorę pieniędzy. Tylko po prostu, jeżeli mam czas, a ktoś potrzebuje pomocy, to czego nie. Dobra, dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jak tak, zostaw łapkę w górę. Możesz zasubskrybować mój kanał. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.